Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. E, chciałbym Wam dzisiaj pokazać instalację, która była wykonywana cztery lata temu, w dwa tysiące osiemnastym roku. E, Pan Marek był tutaj, jest nadal inwestorem, klientem.
Dzień dobry.
E, dom dwieście dwadzieścia metrów e, około powierzchni użytkowej. W całym domu to są dwie kondygnacje, mamy ułożoną podłogówkę. Układaliśmy tutaj w rurkach osiemnastkach, żeby zwiększyć troszkę przepływy. E, zasila tylko i wyłącznie ten dom pompa ciepła gruntowa. To jest pompa dziesięciokilowatowa e, z wymiennikiem poziomym. E, pompa ciepła pracuje od dwa tysiące osiemnastego roku. To, co chcieliśmy tutaj tak naprawdę pokazać i podkreślić, to są czasy pracy sprężarki i czasy pracy e, i cykle sprężarki. To, czego na pewno nie zobaczycie w pompach powietrznych. E, duża przewaga pompy gruntowej nad pompą powietrzną. E, nie mamy hałasu.
Nie ma hałasu.
Słychać coś tutaj?
Nie ma hałasu, cisza jest.
Nic nie słyszymy. Kotłownia, jak widzicie, tak naprawdę przy, z pompą ciepłą możemy to zmieścić praktycznie na metrze kwadratowym. My tu oczywiście jeszcze daliśmy zmiękczacz, daliśmy e, odkurzacz, jest rekuperacja, która wspomaga nam tutaj pracę pompy ciepła. Tu jest bardzo duża ta kotłownia. Ta kotłownia jest połączona tutaj też z takim częściowo magazynkiem, prawda?
Tak, tak, to jest pomieszczenie gospodarcze.
E, na, pomieszczenie gospodarcze. Natomiast sama kotłownia, tak jakbyśmy sobie tutaj puścili tą ściankę, mogłaby się zamknąć tak naprawdę e, na tej niewielkiej powierzchni. E, oprócz tego, że nie mamy hałasu, mała powierzchnia, no to przede wszystkim niskie koszty eksploatacyjne. Tutaj niestety nie zobaczymy w cenie, jak to wygląda, dlatego że pan Marek zdecydował się na zamontowanie fotowoltaiki. E, opłacało się fotowoltaika przy pompie gruntowej, bo dzisiaj tak wszyscy mówią, przy tych powietrznych trzeba, a gruntowe nie do końca. Co Was skłoniło do tego?
No to jest, no to jest taki, takie kombo, które moim zdaniem się sprawdza super. Co nas skłoniło, to też przypadek. Miało nie być fotowoltaiki, jak zresztą też miało nie być pompy ciepła tutaj w tym domu, było zaprojektowane, było ogrzewanie gazowe. Natomiast e, dzięki fachowcom z firmy pajos e, zostaliśmy przekonani, że to jest, e, to jest ogrzewanie, które da radę ogrzać ten dom.
Dziękujemy.
I rzeczywiście w pierwszych dwóch latach mieliśmy duży problem, bo było za ciepło. Jak to w nowym domu musieliśmy się dostosowywać. I ta, ten algorytm, który tutaj jest w tej pompie ujęty, okazał się na nasz dom, który jest dobrze wyizolowany, bo to jest prawie dom pasywny, zbyt, zbyt agresywny nawet i było powiedzmy miejscami dwadzieścia sześć stopni w domu, co jest zbyt wysoką temperaturą. Także ją ograniczaliśmy. W tej chwili już doszliśmy po czterech latach, już wiemy, że, że chcemy mieć taką temperaturę. I to, co nas skłoniło do fotowoltaiki, ale właściwie jaki jest rezultat tego, to to, że za zeszły sezon, sezon, czyli jesień, zimę i początek wiosny, bo właściwie wtedy tylko pracuje pompa, um, Rachunki za prąd wyniosły wszystkie, wszystkie razem w całym domu, a dom jest, dom ma tylko jest zasilany w prąd, trzysta czterdzieści złotych brutto.
Razem z fotowoltaiką, czyli, czyli wynik znośny.
Tak jest.
E, ja chciałbym tu jeszcze zwrócić uwagę na tą krzywą grzewczą, to co pan Marek mówił. E, dom jest bardzo dobrze zaizolowany. Ja pamiętam, że tu mieliśmy taką nawet incydent na budowie, że któryś z chłopaków wzięli kawałek styroduru, chyba tam podkładkę sobie pod nogi, X P S-a, zrobili sobie podkładkę pod nogi.
X P S-a, tak.
Okazało się, że to był specjalnie frezowany pod okna jakiś tam wycinek, nie? Tego stropianu.
No ponieważ takie możliwości akurat techniczne były, to, to okna były izolowane X P S-em, który był cyfrowo obrabiany do ramy okiennej, także
Tak, tak. To one były do, frezowane. Co podnosi izolacyjność domu. Tutaj te mostki termiczne naprawdę w tym domu są e, bardzo malutkie. I to wskazuje nam też krzywa grzewcza. Tu trzydzieści dwa stopnie dla minus dwudziestu stopni krzywa grzewcza ustawiona, więc bardzo niskie parametry pracy, a to przekłada się bezpośrednio na koszty eksploatacyjne i na czasy pracy tej pompy ciepła. E, jeszcze raz to pokażę, może jakby nam Przemek tutaj zrobił zooma na te czasy pracy. Zobaczcie, tutaj czas pracy sprężarki to jest niecałe siedem tysięcy godzin, a mamy tak na dobrą sprawę czwartą zimę, którą tutaj chodzi. osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, przełom dwudziestego drugiego, to jest ta czwarta zima, kiedy nam pompa pracuje i ma na niecałe siedem tysięcy godzin zrobione. Żeby stracić gwarancję w, na tą pompę ciepła w okresie gwarancyjnym, nawet jest napisane w instrukcji, nie wolno przekroczyć rocznie dwa tysiące sześćset godzin. Więc jesteśmy grubo, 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 grubo e, poniżej. E, pompa nie ma tutaj chłodzenia, tutaj nie liczymy czasu pracy chłodzenia. Dla ogrzewania tak naprawdę pompa zrobiła pięć i pół tysiąca godzin pracowała.
yy, chłodzenie pasywne ma w sobie.
E, tylko nie używamy go z tego co widzę, bo jest...
Używałem go raz, raz w sezonie, ale jakoś tak akurat było chłodne lato, w związku z tym nie wiem, nie, nie odczułem.
No. Bo tu sprężarka w ogóle nie jest osobna, osobna klimatyzacja, ale tu nawet mówię, no nie jest wykorzystane, to nawet godziny jakby nie przepracowało chyba to chłodzenie, nie?
W domu też jest klimatyzacja zamontowana, także okej. Tak?
E, no, czas pracy na chłodzenie natomiast.
Okej.
<laughs> No, bo być może nie było to wcale potrzebne, żeby ona pracowała, nie?
<laughs> Być może tak. Mhm.
Drugie źródło pracowało nam przez dwie godziny. Myśmy tą pompę, jak się nie mylę, to uruchamialiśmy też latem, no, chyba, nie? Było ciepło.
Było ciepło.
Było ciepło wtedy, więc tutaj nawet nie podgrzewaliśmy układu. Przez dwie godziny popracowały grzałki przez cztery lata pracy pompy e, gruntowej. No przy pompie powietrznej tego już nie będziemy mieli. Przy pompach powietrznych jest tak, że już przy niskich temperaturach, nawet takich jak dzisiaj koło zera, już dołączają się grzałki. Tutaj te grzałki się w zasadzie nie dołączają, tylko są dwie godziny pracy drugiego źródła i
Tu jeszcze myślę, że warto dodać do tego to, że pompa zasila też oczywiście wodę użytkową, ciepłą wodę użytkową, a my tej wody zużywamy no niestety dużo. Z racji wielkości rodziny to jest szesnaście do osiemnastu metrów sześciennych miesięcznie.
to sporo.
Wiadomo, że to nie jest wszystko ciepła woda, ale no jakaś część jest tej ciepłej wody, a i my ciepłą wodę mamy rzeczywiście ciepłą, mimo że nastawiona jest chyba temperatura w tej chwili czterdzieści cztery stopnie.
Tak z pamięci mówię, możemy to sprawdzić. A, i ciepłej wody nigdy nie brakowało. To jest też fajne w tej pompie, że ona ma taki zasobnik, czterdzieści trzy nawet, no proszę.
czterdzieści trzy.
Że nawet jak, jak przychodzili goście i były jakieś imprezy i korzystali na przykład rano z, z, z łazienek, to, to wody nie brakuje, także, także ta pompa rzeczywiście daje radę, nie?
Kolejny dom też z pompą gruntową.
Oczywiście.
Tylko i wyłącznie.
Już no more innego, nie, nie ma, nie ma ogrzewania innego, tak jest.
Nic, nic innego. No miejmy nadzieję, że będzie się ta długo dosyć sprawowała. Myśmy tu już musieli pewne prace poczynić. Eee, wy, wy, wymienić jedną rurkę, która nam skorodowała. Wymienili, została wymieniona, więc jest, mam nadzieję, że będzie ok. Eee, myślę, że pokażemy przy najbliższej też okazji gdzieś sobie wrzutkę e, w następnym roku, jak to będzie wyglądało. Eee, zobaczymy, zobaczymy, co się będzie działo po kolejnym roku. Jesteśmy już w czwartym roku, więc tak naprawdę za rok czasu będziemy mieli pięć lat e, pracy pompy ciepła. To jest takie magiczne pięć lat, dlatego że ja pamiętam, że dziesięć lat temu wszyscy mówili, to dużo, jak pięć lat nie popracuję. <laughs> No, więc myślę, że zobaczymy sobie, jak to będzie.
<laughs>
E, super.
Nie no, panie Pawle, nie może dłużej nie popracować, bo ja dopiero od, od, zaczynam oddychać po budowie domu i inwestycjach, także
Ale po budowie domu. No właśnie, no, e, ale inwestycja dosyć droga, opłacalna, jak pan myśli, po, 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 po latach.
trudno powiedzieć dziś, jak te ceny zwariowały i na pewno są kilkukrotnie wyższe, natomiast w momencie, kiedy my robiliśmy tę inwestycję, to inwestycja moim zdaniem była jeszcze do przełknięcia, natomiast po dzisiejszych cenach prądu, tudzież innych, tudzież gazu na przykład, no to nie wyobrażam sobie utrzymania domu w takim standardzie w jakichś rozsądnych pieniądzach, tak?
Mhm. Gazu.
Po prostu to jest ten płacz, który teraz jest, to co wszyscy płaczą, tak?
To, co wszyscy dzisiaj dzwonią, tak, i, i wręcz, wręcz chcą się wymieniać już z nowych dwu-, trzyletnich kotłów gazowych e, na pompy ciepła.
Hmm.
E, no dokładnie dzisiaj taką rozmowę właśnie odbyłem z jednym z potencjalnych klientów, który ma trzyletni kocioł gazowy, chce go wyrzucić zupełnie i, i przejść w pompę ciepła i też właśnie w gruntową. Dlaczego mocno zachęcamy? Bo co mamy? Stabilną temperaturę, żadnego wentylatora na zewnątrz nie mamy, ta temperatura dolnego źródła zawsze taka sama będzie. Cichutka praca mało, mało zajmuje i, i tak naprawdę, czy tu my mieliśmy tu jakieś awarie?
Nawet ładnie wygląda.
Nawet ładnie wygląda, nie najgorzej. Do tych wszystkich urządzeń, które mamy, to się wszystko ładnie wpisało. Mieliśmy tu jakąś awarię, pamięta Pan, czy coś tutaj się działo?
Awarii, awarii nie było, ona się sama odpowietrza, więc automatycznie, yy, więc nawet jak kaloryfer zmienialiśmy gdzieś tam w łazience jest jeden taki do suszenia, do suszenia ręczników yy, i się zapowietrzył układ, to ona sobie poradziła z tym odpowietrzeniem, także
Mhm. Ja właśnie staram się przypomnieć, coś tutaj... No. Mhm. Ręczników. No. Tak, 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 tak. Ona było sobie po odpowietrze na odpowietrzniku, nie? No super, dobra, no to miejmy nadzieję, że ta pompa będzie dalej działała bez większych problemów. Dziękujemy ślicznie za wizytę, za możliwość zobaczenia się po, znowu po kolejnym roku użytkowania.
dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Ja zapraszam na serwis w takim razie. Dzięki wielkie.
Dobrze, będziemy robić. Do widzenia, dziękujemy.
Dziękuję, do widzenia.